Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Piszę, by ludzki duch usłuchał. I dalekie jest to od prośby, lecz jest to nakaz, aby jeszcze oszczędzonym zostać. I choć większość z was jest odwrócona od dobra, to ci, którzy chcą wrócić po tych słowach do swojego domu, do poziomu duchowo istotnego, choć droga długa i ciężka ich czeka, to wrócą. Lecz lepiej dłużej iść i się zmęczyć, niż zostać zgubionym. Dziś tak, jak kiedyś, znów pasywnie czekacie, aż słowo do was się zbliży. A gdzie wasza inicjatywa? Czyżby już tak mocno zostaliście przygnieceni ciemnościami, że na poziom duchowo istotny bez możliwości jesteście powstać? A co będzie, gdy jedynej możliwej okazji mało dacie szansy? Jak się będziecie czuć, gdy inni poszli za słowem, a wy nie? Jak to sobie wytłumaczycie? Ociężałością umysłową? Fałszywymi religiami? Że was zwiodły? Czy winę zrzucicie na Kościół i ich sługi? Odpowiem wam już dziś, że wina jest tylko po waszej stronie. Pozostali to żerownicy na padlinie, jaka pozostała. Gdy światło do siebie ducha bez wpuszczenia byliście i brak wpuszczania nadal po tych słowach. Gdzie wy mądrzy jesteście? Gdzie wasza logika? Pewnie skończyła się, gdy waszym panem stała się ciemność i na znak żałoby założyliście długie ciemne ubrania i trwało to już od wieków. Cóż, jaśniej do was bez możliwości mówienia będę, w imieniu Pana przemówią żywioły. Zobaczymy, czy coś bardziej was rozświetli niż piorun, albo rozżarzy niż ogień, a może szybciej utopi niż woda, czy pochłonie jak ziemia. Żywioły siłą wymuszą wszelkie potrzebne i konieczne zmiany. Przecież one wiernie służą Panu. Zobaczę, gdzie w tym wszystkim podzieją się wasze jedyne gęsto materialne majątki. Jedynie co ocaleje, to duchowe wartości, lecz tych zbyt mało. Wiecie, że lepsze małe, ale zgrane grono życzliwych sobie ludzi. Przejawia się wola Boża z całą siłą, bo po co tolerować dalej panoszącą się ciemność po całej ziemi, która niesie tylko zniszczenie i rozkład wszystkiego, co ma szlachetne duchowe wartości.
I bez rozczulania się nad tym, że wielu pozostawi swoje martwe ciała tu na ziemi. Oni tego mocno się domagali, praktycznie przez wiele inkarnacji, aż swój cel osiągnęli skutecznie. A wszyscy inni, którzy wyczuwacie, że jesteście jeszcze dużo duchowo warci, ruszajcie drogę ku światłu, aby wyjść ze sfery zniszczenia całkowitego ciemności.